Z nami dzisiaj człowiek 4 w 1, aktor telewizyjny, kibic Legii Warszawa, bramkarz i mistrz hashtagów na Instagramie, Kuba Wesołowski. Dzień dobry.
Dzień dobry. Przede wszystkim bramkarz, nie? <laughs>
Dobra, Kuba, kręcimy dzień po meczu z Piastem. Dużo myśli w głowie, czy raczej spokojnie doskoczymy ich na wiosnę?
Myśli dużo. No te myśli towarzyszyły mi wczoraj na boisku, znaczy na trybunach, jak oglądałem mecz. Nie ze wszystkimi myślami chciałem się z Państwem dzielić, bo tam często ręce do oklasków się nie składały, natomiast wiesz, no, jest nowy trener, jest nowe rozdanie, jest masa pracy, którą pewnie zawodnicy wykonali. Tego wszystkiego muszą się nauczyć i to jest pewnie kwestia czasu, aż będą te ręce klaskać częściej.
Jak się zaczęła twoja przygoda z Legią? Dlaczego Legia?
No bo jestem z Warszawy, to nie ma innej możliwości. <laughs> No, znaczy, podobno jest. Mam też kolegów, którzy kibicują inną drużynom, natomiast <laughs> nie no, ja grałem na drukarzu jako dzieciak, więc tam selekcja odbywa się dosyć jednoznacznie, no albo idziesz na Legię, albo nie no, nie masz innego wyjścia tak naprawdę, więc pamiętam, jak zaraz po treningach jeszcze łaziliśmy na stary stadion. Pamiętam tak, jak przychodziło się czasami na 2-3 godziny przed meczem, tylko po to, żeby tam posiedzieć i poczuć tę atmosferę tego święta, którym bez wątpienia zawsze był mecz. Najpierw z ojcem, później z kolegami z klubu, a dzisiaj czasami nawet udaje mi się namówić żonę, chociaż to jest trudniejsze.
Trybuna Zachodnia czy Żyleta?
No <laughs> teraz trybuna zachodnia, natomiast ja jestem jednym z tych kibiców, którzy naprawdę jarają się meczem. Ja jestem bardzo zaangażowany w to, identyfikuję się z tymi piłkarzami, widzę, ile tam czasami trudu ich to kosztuje i ja bardzo lubię oglądać mecze po prostu. One mnie wprawiają w dobry nastrój i to lubię po prostu. To jest taki rodzaj jakiegoś tego święta, wiesz, no mecz jest raz na 2 tygodnie na stadionie, nie zawsze też możesz pójść, więc wychodzi na to, że raz tam na miesiąc, a ty na tym meczu jesteś. No to wielka frajda, mam jeszcze parę kumpli, z którymi gdzieś tam regularnie staram się chodzić. Więc, ale wiesz, kiedyś chodziłem na Żyletę, na bilety były po 15 czy 20 zł, więc nie było innego wyjścia. Kasy specjalnie dużo też nie było, więc pamiętam do dzisiaj mecz z Widzewem Łódź, kiedy Widzew położył swoje bramki i wbiegli na murawę. No, odpowiedź Żylety była jednoznaczna, też położyli <laughs> tutaj kraty i wszyscy nagle znaleźliśmy się na boisku, jeszcze z policją na koniach, więc frajda ogromna, naprawdę.
No tak a propos Żylety, środki pirotechniczne na stadionie, tak czy nie?
Ja jestem legalistą. Ja uważam, że prawo jest jakie jest, należy nad nim pracować, ale jeżeli już takie ustanowiliśmy, to powinniśmy go przestrzegać. Ale nawet ze względu na bezpieczeństwo, jednak jest masa dzieciaków, jest coraz więcej młodszych osób na trybunach.
Oczywiście nie będę ukrywał, że no, jaram się oprawą i widzę, jak ją widzę, to co widzę na stadionie, budzi mój podziw. No ale uważam, że to samo dobrze może udać się bez pirotechniki, pewnie naraża się tutaj wielu osobom, natomiast no to jest niebezpieczne, to nie jest miejsce, żeby takie rzeczy robić, a no mówię, takie jest prawo, jeżeli zmienimy, spoko.
Wspominałeś wcześniej o piłkarzach. Kumplujesz się z Michałem Żyro, Beresiem i Dudą, z tego co widzę na Instagramie. Czy to im też najbardziej kibicujesz na boisku?
Tak, no bo ja jestem prosty chłopak, jak kogoś lubię, to mu kibicuję. Oczywiście kibicuję całej drużynie i to bez względu na swoje tam gdzieś prywatne przyjaźnie, ale tak, bo wiesz, no mam to szczęście, że kumpluję się z wyjątkowo zdolnymi chłopakami, <laughs> więc zawsze frajda, tylko wiesz, ja ich podziwiałem na boisku, zanim ich poznałem tak naprawdę i oni są trochę młodsi ode mnie, więc nigdy nie myślałem, że będę miał młodszych kumpli, bo zawsze to ja byłem najmłodszy w towarzystwie, a nagle i też lepiej grałem w piłkę i to dużo lepiej. Nigdy nie kumplowałem się z żadnym bramkarzem, no. Może jestem za niski, <laughs> natomiast tak, no wiesz, no Bereś ma przed sobą w ogóle świetny czas moim zdaniem, no, to jest to, jak on się rozwija systematycznie i jest fajnie myślącym zawodnikiem, cholernie ofensywnym jak na człowieka z tej linii defensywnej. Ma odwagę, ma ciąg na bramkę, jest gościem, przed którym przyszłość, a Michał, no ja mam nadzieję, że ta zawierucha zaraz się skończy i po prostu będzie grał jak najwięcej, bo to jest talent, to jest dar od Boga. To czasami jest tak, że ktoś się bardzo stara i tak pewnego poziomu nie jest w stanie osiągnąć, bo po prostu nie ma tego talentu. W przypadku Michała w moim odczuciu ten talent jest ogromny i też ma spokojną głowę. On ma determinację, on ma cel, znaczy to, co mi najbardziej zaimponowało w chłopakach, to, że oni są kompletnie skupieni na tym, co robią. W sensie to są goście, którzy mentalnie mają po 30 i więcej lat, bo traktują to tak szalenie profesjonalnie. Nie ma żadnej taryfy ulgowej, nie ma udawania, nie ma... To jest dla nich całe życie. Jakby to nie wyglądało na boisku czasami, że coś nie wyjdzie, coś ten... To jest dla nich całe życie. I ja sam zacząłem pracę, jak miałem tam chyba 16-17 lat. I od tego czasu ta praca gdzieś mi towarzyszy i widzę, jak praca zmienia. Ich zmieniła również, bo to jest przecież nie dość, że ich pasja, to jeszcze zawód, który wykonują.
Jeszcze tak a propos Instagrama, pod jednym ze zdjęć z meczu z Ondrejem i Michałem Żyro notabene znalazłam takie hasztagi jak znowu nie zagrałem, jeszcze zadzwonią, nie poddaję się. Legia to jest takie twoje niespełnione piłkarskie marzenie z dzieciństwa?
No pewnie, że tak. Każdy chciałby zagrać na Łazienkowskiej. No mi się udało dzięki temu, dzięki Fundacji TVN Nie Jesteś Sam, bo zagraliśmy mecz najpierw z politykami, później dwa razy z TVP. Wiesz, jak wchodzisz na Łazienkowską i nawet jeśli to mecz charytatywny, Towarzyszą ci tak niesamowite emocje. Ja mam świadomość, że trybuny są pełne, zazwyczaj są to trochę inni kibice niż ci, którzy chodzą na ekstraklasę. Mam świadomość, że jest to bardziej piknik niż widowisko czy arena gladiatorów, ale o tym zapominasz. No jak 20 tysięcy gardów zaczyna krzyczeć, to jakbyś słabo nie grał, to wydaje ci się, że... Nie dość, że po pierwsze wydaje ci się, że wszyscy patrzą tylko na ciebie, co w ogóle wierutną bzdurą, bo kto patrzy na bramkarza, jak akcja jest pod drugą stroną. Natomiast no później jest ten moment, w którym no teoretycznie nie musisz obronić tych strzałów, no bo nie za to cię będą ludzie rozliczać i lubić bądź nie. No ale chcesz się pokazać, wiesz, no chcesz, jesteś facetem, masz ochotę rywalizacji, chcesz, kurde, po prostu wygrać, no. To nie ma znaczenia, czy grasz z politykami, czy grasz z Barceloną, no chcesz po prostu wygrać. Jak wchodzisz na murawę Legii, masz zdjęcia piłkarzy, którzy grali, którzy byli częścią wielkiej Legii. Wiesz, i widzę gości, których ja widziałem na boisku, kurde, widzę Brzęczka, no kurde, widzę Czereszewskiego, wiesz, widzę zdjęcia Magiery, którego do dzisiaj pamiętam jego bramkę, nie chcę skłamać, ale chyba było na 3-1 z Wisłą Kraków, w okienko, z krótkiego rogu. No, to są takie rzeczy, które wiesz, które zostają ci tak długo w pamięci, że a nagle on jest swoim trenerem, później w ogóle dla bramkarza, wiesz, ja miałem możliwości w ogóle wielki zaszczyt trenować tam parę treningów zrobić z Krzysztofem Dowhaniem, więc to w ogóle jest, no to jest gość, który uczył najlepszych i nagle on we mnie dopatruje się jakiś promyk nadziei, doszukuje się, że nie jest tak najgorzej, on w ogóle jest przesympatycznym człowiekiem, Szamo to samo, no przecież, no, kurde, nagle traktuje cię jak swojego zwykłego podopiecznego i jest wycisk, no, chce ci się żygać i chcesz upaść na twarz, ale frajda jest ogromna, w ogóle atmosfera, która jest w klubie o poranku, kiedy przychodzą zawodnicy, to się śniadanie, drużyna B już trenuje, a ty jesteś tak, wiesz, trochę tego częścią, no bo jesteś na tym treningu oczywiście z przymrużeniem oka, bo po prostu cię wpuszczają na to boisko z jednym z trenerów. To jest wielka frajda, wiesz, zobaczysz te szatnie, no. Ja na tym się wychowałem. Jak sobie myślę, ile godzin spędziłem oglądając mecz Legii, to nie wiem, czy ja tyle godzin rozmawiałem z moim bratem w sumie. <laughs>
Dobra, przez 5 lat grałeś w Drukarzu Warszawskim, ale gdzieś tam w liceum to osłabło.
Ówczesny trener już kadry Polski, a mój wcześniejszy trener, trener Sasal, <laughs> powiedział, że woli mnie oglądać na ekranie telewizora niż na boisku. <laughs> No pewnie tak było. Pewnie byli lepsi. Czy osłabło? Nie, no bo natomiast mogę mówić, że była jakaś kontuzja, ale tak naprawdę no byli lepsi. No ja wiesz, ja mam 1,80 m, więc na bramkarza to jestem Żenujący wzrost. To jest dobre, wiesz, nagranie teraz w Biznes Lidze, a nie na półbramkach, a nie na ligowych. No byli lepsi, no później miałem jakąś tam głupią kontuzję, ale jak patrzę na chłopaków, którzy dzisiaj robią, czy odnoszą sukcesy, czy chociażby wspomniany wcześniej Michał Żyro, który idzie przez wszystkie kadry 14, 15, 16 w górę i jest wyróżniającym się zawodnikiem, no to ja nigdy takim zawodnikiem nie byłem. Miałem chyba jedno powołanie do kadry makroregionu, tak więc to nie jest nawet kadra Polski. Natomiast wiesz, z perspektywy młodego człowieka nie do końca ma znaczenie, cóż to jest za poziom, bo poziom wyższy zawsze się znajdzie, a ty po prostu chcesz rywalizować, chcesz być lepszym. To mówienie o mojej wielkiej karierze to jest spore nadużycie, naprawdę. To był cudowny czas i bez wątpienia piłka jest taką rzeczą, która chłopaka, młodego faceta po prostu rozwija. No, masz chęć rywalizacji na tle sportowym, są jasno napisane reguły i zasady i według nich masz być lepszy od przeciwnika i tyle.
Jesteś bramkarzem w reprezentacji artystów polskich, ale oprócz tego grasz w Lidze Szóstek. To jest takie twoje małe spełnianie się piłkarskie?
Nie no, ja w rapie to już nie gram, ojej, kupę lat, ale jakiś tam epizod też zaliczyłem, natomiast rap jest taką przestrzenią, gdzie jest dużo fanów, dużo, dużo zabawy, oczywiście są normalne treningi i tak dalej. Natomiast ten sam mecz to jest, wiesz, to jest raz na jakiś czas. A Liga Szóstek, no to jest taki substytut tego, że o 22 ludzie ściągają garnitury, zakładają korki i znowu są piłkarzami, tak jak to było za dzieciaka. Też nie zawsze na to jest czas oczywiście, natomiast nasz zespół Vermari, no to wiesz, no jest dużo chłopaków lepiej grających ode mnie, ale to jest dobry czas, to jest w ogóle to jest świetne, wiesz, no masz, znowu nic się nie liczy, nie liczy się kto jakim przyjechał samochodem, liczy się kto co robi na co dzień, po prostu są na boisku lepsi i słabsi, no. No niestety my nie zawsze jesteśmy w stanie wygrać, ale gramy w pierwszej lidze, czyli najwyżej. Ale to jest czad, no znowu wiesz, no, mecz trwa 2 razy 20 minut, no i też nikt nogi nie odpuści, też dochodzi do spiny. Akurat mój zespół przoduje w ilości spin, to też niesamowite, bo ilość emocji jest dosyć duża, ale każdy traktuje z nas to jako ogromną frajdę, przyjemność. No, wcześniej za dzieciaka część tych relacji została do dzisiaj. No i to przerodziło się w jakąś ogromną pasję. No, ja pamiętam, że ja nawet do liceum poszedłem innego niż zakładałem, bo zaczęły się Mistrzostwa Europy w Belgii i Holandii i już jakieś liceum tam było ogarnięte wcześniej i zamiast próbować tego, co chciałem, no to mówię, nie, już zostajemy w tym liceum z bratem, bo to są mistrzostwa, bo za chwilę gra moja Holandia, jego Włochy, no wtedy Polska nie miała reprezentacji na Euro. Więc będę, wiesz, no i też w domu jest ogromna rywalizacja, bo mój brachol jest Jest po prostu tifosi, jest po prostu wielkim fanem Juventusu. Zwariowany, nie mam pojęcia, na tyle zespołów na świecie wybrać sobie Juventus, ale to jeszcze było po 95 roku, kiedy, czy szóstym, kurde, był finał, w 95 chyba był finał Ligi Mistrzów Ajax Milan, w 96 chyba Ajax Juventus i gdzieś tam te takie relacje czy emocje zostały, ja zostałem przy tym Ajaxie ofensywnym i świetnym wtedy Van der Sarze, którego podziwiałem, a mój brachol poszedł w Alessandra Del Piero i w Juventus, mało tego, nazwał syna Alessandro, więc to już w ogóle jest hardcore, no. To nie są żarty. No ja nie nazwę syna Edwin. <laughs> Nie ma znaczenia, jaki oglądasz poziom rozgrywek, bo i tak dla ciebie ci goście są po prostu herosami, no. A jak jeszcze masz możliwość tam gdzieś poznania, czy poznania, przybicia piątki, zrobienia foty z Neuerem, no to masz takie coś, no kurde, no już wyżej się nie da, no to jest intergalaktyczny mistrz świata po prostu, no. Więc no to no życie to jest taki puszcza ci co chwilę oko i mówi, no kurde chłopie, no ta piłka przez to życie biegnie cały czas z tobą, więc no by tak było dalej.
No właśnie, czym dla ciebie teraz jest piłka nożna? Bo kiedyś wiadomo, marzenie jako dziecko zostać sławnym piłkarzem, a teraz?
No teraz nie chcę puścić bramki we wtorki i czwartki o 22. To jest najważniejsze, wiesz, to dzisiaj piłka nabiera znowu tej realnej formy i po prostu robimy wszystko, żeby we wtorki i czwartki wygrywać.
Który z piłkarzy Legii teraz ma taki największy potencjał bycia liderem, pociągnięcia tej drużyny do mistrzostwa?
Nie, nie odpowiem ci tak. Jest ich naprawdę kilku, jest tam masa świetnych piłkarzy i wiesz, no piłka, szczególnie w polskich warunkach, to jest kolektyw, tak więc tych indywidualności mam zdecydowanie mniej, chociaż tak jak wspomniałem wcześniej i tych, o których mówiłem wcześniej, no są na pewno wybijającymi się zawodnikami, no. Ja nie wiem, czy jest zawodnik, który jeden, wiesz, no ja zawsze patrzę od tyłu, nie? Czyli patrzę od Kuciaka, od Pazdana, od Lewczuka, który teraz gra świetne mecze. Jest oczywiście Bereś wcześniej wspomniany. To wszystko tam jest, wiesz, no, tam jest masa zawodników, którzy ten wynik powinni zdobyć i Piast wczoraj zagrał dobre zawody, tam nie ma co gadać. Natomiast nie no, ja tam jestem, wiesz, ja wierzę w to, że ten mistrz będzie, w ogóle trudno mi sobie wyobrazić, co mogło być innego, co mogłoby się wydarzyć, żeby tego mistrza nie zdobyć.
No właśnie, Legia zdobędzie mistrzostwo?
Nie no, w ogóle nie zadawaj mi takich pytań, no to w ogóle nie podlega żadnej dyskusji.
Okej, czy Legia miała w tym sezonie szansę w tej Lidze Europy, czy jednak zdecydowanie za silna?
Powinno pójść pewnie trochę lepiej, no ale wiesz, to jest sport, tu nie przewidzisz wszystkiego i mam nadzieję, że teraz zmiana trenera i I to, co dzieje się w klubie, spowoduje, że za chwilę będziemy spokojni i będziemy, jak mówię, często bić brawo.
W jednym z meczów charytatywnych grałeś przeciwko Legii. Nie było ci żal, że to jednak nie w barwach, tylko przeciwko niej?
Nie, nie było mi szkoda, szczególnie, że chyba dostaliśmy siermierzny, przegraliśmy. I to tak, podczas Wielkiej Orkiestry na hali gdzieś sportowej. No frajda ogromna i to też, żeby była jasność, było trochę, tam była normalna Legia, oczywiście ta druga Legia bardziej niż pierwsza, ale nas złoili wtedy przeokrutnie. A do dzisiaj, wiesz, to jest właśnie to jest bycie bramkarzem, że do dzisiaj pamiętasz akcję, sytuację, w której mogłeś zostać bohaterem i wybronić fantastycznie, a wpadło, no. <laughs> Mi często wpada to, kurde. No dobra, nie gadamy o tym.
Ukończyłeś dziennikarstwo. Nie masz takich planów, żeby na przykład związać się z dziennikarstwem sportowym, bo dużo wiesz o piłce?
Nie no, każdy chciał jak idziesz na studia, idziesz na dziennikarstwo, to każdy chce pisać o sporcie, każdy facet. To w ogóle nie podlega żadnej dyskusji. Ja w ogóle nie wiedziałem, o czym można innym pisać. Wydawało mi się, że dziewczyny piszą o kulturze, a faceci piszą o piłce. Tylko że z czasem okazuje się, że ja się piłką pasjonuję, ale nie jestem gościem, który zna wszystkie tabelki, roczniki i tak dalej. No mój brat to wiele bardziej, a czasem jak zacząłem rozmawiać z dziennikarzami sportowymi, no to ich wiedza na temat futbolu jest przeogromna. Wiesz, też z drugiej strony, czym innym jest sobie pogadać przy piwie i paluszkach i się chwilę pomądrzyć, jak zobaczysz zawodnika, którego akurat kojarzysz. I pewnie gdybyś mnie dzisiaj zapytała, to wymieniłbym jedenastkę Ajaxu z 95 roku, no ale z 99 już nie, więc, a tam chłopaki mają te procesory w pełni pracujące oddane piłce. Więc nie, no więc to poza tym no ja się interesuję piłką, a nie każdą dziedziną sportu. O lekkiej atletyce wiem niewiele. Oczywiście znam nazwiska, które znać trzeba, ale nigdy Coubertina nie przeczytałem, tak więc o nowoczesnych igrzyskach też nie wiem specjalnie dużo, więc to chyba jakaś wielka kniga jest. Więc nie no, nie poszło w stronę pisania w ogóle tak naprawdę, więc tym bardziej też i sportu. Sport ma to do siebie, że czasami potrafi cię rozczarować, nie? Są emocje, w których, czy sytuacje, w których, tak jak na przykład po Euro, kiedy nie chcesz już o tym już myśleć czy mówić, bo cię to boli zwyczajnie. Ja pamiętam też kiedyś taki powrót z meczu z Mistrzostw Świata, pojechaliśmy w 4 osoby jakoś samochodem do Niemiec, chyba do Gelsenkirchen, na mecz z Ekwadorem, pierwszy mecz Mistrzostw Świata, jeżeli pomyliłem z innym krajem Ameryki Południowej, to przepraszam. No i liczyliśmy, że w ogóle wygramy ten mecz, też my jesteśmy w domu, za chwilę mistrzostwa, grupa z Niemcami, no w ogóle to jest wszystko do zrobienia.
I pamiętam, mieliśmy nawet hotel jakiś taki hostel gdzieś zajęty w Dortmundzie, że w razie czego będziemy tam spali. Weszliśmy na ten piękny stadion, na Arena of Schalke, no przepiękny po prostu. No i nagle wyszliśmy po 90 minutach z koszmarnym wynikiem, z przegranym meczem. Pojechaliśmy gdzieś chyba do Dortmundu na jakąś pizzę coś zjeść. Tam byli akurat Szwedzi, którzy dzień później grali mecz i w ogóle byli w super nastrojach, jak się okazało, niepotrzebnie, bo chyba mecz Trinidadem i Tobago dostali siermierznie w tyłek. No ale tak siedzieliśmy przy tej pizzy i jednym piwie i stwierdziliśmy, że wracamy do domu, bo to bolało aż te przegrane, wiesz.
No dobra, i takie ostatnie pytanie co do kadry. Po sobotnim losowaniu mamy szansę czy nie mamy?
Szansę mamy zawsze, nie? To w ogóle nie podlega żadnej dyskusji. Natomiast tak jak powiedział to prezes Boniek, no wiesz, masz dwa mecze, żeby wyjść. No nie masz dużego pola na pomyłkę. Fajnie, że gramy mecz w środku z Niemcami. Też to jeszcze znaczy, że ten mecz nic nie musi przekreślać. No uważam, że pierwszy mecz chyba z Irlandią, tak? Czy z Irlandią? No jest w ogóle spokojnie do wygrania i to w ogóle nie podlega żadnej dyskusji. Z Ukrainą również to, wiesz, no oni mieli swojego Szewczenkę, mamy Lewandowskiego i to jest gość, który robi po prostu różnicę. Natomiast tych chłopaków, którzy mogą wziąć na siebie, na swoje barki ciężar odpowiedzialności, dzisiaj jest o wiele więcej i to jest naprawdę świetny zespół. To są goście, którzy chyba po prostu no, jarają się tym, co robią, cieszą się i to im dobrze wychodzi, wiesz. No ja tutaj nie będę nic skłamał, ale mam nadzieję, że Michał Żyro też na pewno się załapie do tej kadry. No to jest też człowiek, który też robi taką różnicę, więc ja sądzę, że będziemy mieli dobry czerwiec. No. Mało tego, że sprawdzałem bilety, tylko że na razie mało jest kolegów, którzy mają do sprzedania bilety. Czołem, nazywam się Jakub Wesołowski i składam Wam najserdeczniejsze życzenia świąteczne, dużo uśmiechu, szczęścia, mistrzostwa dla Legii, sukcesów na boiskach tych biznesowych i niekoniecznie pierwszoligowych. No i szczęśliwego nowego roku, żeby było lepiej.